Szósta. Jeszcze czekamy. Nekla, przypominam. Nekla. Wszębusz przygotowuje się. Jest piąta, szósta. Strefy zmian sprawdzamy. I usłyszeliśmy komendę. Na miejsca gotów start. Moi drodzy, gdybym teraz powiedział Nekla, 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 to Państwo myślę, że tak samo powinni dopingować naszych przyjaciół, którzy są na trasie. Sportowy doping trwa. Fantastycznie. Płotek pokonany. Teraz będzie zmiana, a kolega będzie miał dwa brzegi strumyka, który trzeba pokonać. Staw z wodą bezbłędnie. To był szóst. Fantastyczny. No i teraz kolega będzie miał tak zwaną kiwankę. Ale poradził sobie bez problemu. I tutaj kolega będzie miał kładkę. Zielony mosteczek ugina się. No, pół żartem, pół serio, moi drodzy. Zaliczony fantastycznie. Nie uginał się i kolega też nie ugiął się przed trudem pokonania tej przeszkody. Fantastycznie ją pokonał. Uwaga, zaliczona linia, przeskoczona przeszkoda i teraz uwaga. Teraz będzie ostro, ostro, Nekla, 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 Nekla. Dopingujemy tak samo wszystkich równo. Jesteśmy razem z nimi. Biegną do linii mety i zadowolony, uśmiechnięty druh. A zobaczymy, czy sędzia też zadowolony, czy biała chorągiewka. Jest! Brawo, brawo, brawo. Wszębusz już zajmuje miejsca na starcie, a Czeszewo przygotowuje się. Wszębusz zajmuje miejsce na linii startu, a Czeszewo przygotowuje się do startu.
A czas Nekli sześćdziesiąt sześć sekund bez punktów karnych.
No i brawa, moi drodzy. Ładnie pociągnął.